Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam się dzisiaj z Wami z kuchni, bo w dzisiejszym odcinku będę dzielić się z Wami tym, co jem w ciągu dnia. I oczywiście będę pokazywać Wam, jak przygotowuję swoje posiłki i napiszę Wam wszystkie przepisy, tak żebyście mogli je odtworzyć. Słuchajcie, zanim zaczniemy gotowanie, chciałam podziękować Wam za ten mega pozytywny feedback pod ostatnim filmem. Wiele z Was napisało do mnie, że dziękuję mi za ten film, że same się gdzieś borykacie z takimi problemami i jestem teraz Waszym takim światełkiem w tunelu i nadzieją na to, że u Was też ta sytuacja się poprawi. No to było bardzo, bardzo miłe. Powiem Wam szczerze, że ja się tak dostresowałam i denerwowałam przed dodaniem tego filmu. Nie byłam pewna, czy to robić. I teraz bardzo się cieszę, że to zrobiłam i cieszę się, że są tak pozytywne komentarze, że jest tak dużo komentarzy. Staram się każdej z Was odpisać. No i tak jak obiecałam, dzisiaj trochę sobie pogotujemy. W ogóle jest śmieszna sytuacja, bo Youri dzisiaj nagrywa film, w którym jest cały dzień na tak i na wszystko, o co go poproszę, musi odpowiedzieć tak. Więc myślę, że go trochę wykorzystamy tutaj w kuchni. Albo może w sprzątaniu go wykorzystamy. To jest genialny pomysł, w ogóle świetnie się złożyło. Ja całkiem niedawno wstałam, zrobiłam swoją pielęgnację poranną, jeszcze nic nie jadłam. Powiem Wam, że ten czas kwarantanny staram się na maksa wykorzystać, jeżeli chodzi o poprawę kondycji mojej skóry, bo po prostu mam na to czas. Wiecie, żeby się smarować balsamami 2 razy dziennie, żeby robić sobie maseczki, peelingi. Niedługo pojawi się też odcinek o pielęgnacji. No dobra, to zaczynamy od śniadanka. Zabieram Was dzisiaj do kuchni. To zaczynamy od naparu, który zrobię z miodem, cytryną i imbirem. Codziennie rano piję taki napar z ciepłą wodą. Zawsze robię tak, że robię najpierw napar, a potem przygotowuję śniadanko, więc zaczynam sobie takim naparem. Dzisiaj pokażę Wam moje ulubione omlety białkowe. Ten przepis jest mega prosty. Staram się zawsze najeść porządnie na śniadanie, bo też bardzo pilnuję tego, żeby między posiłkami niczego nie jeść, ani też nie pić innych rzeczy niż woda. Żeby mieć te 4 godziny odstępu między kolejnym posiłkiem i przez te 4 godziny pić wyłącznie wodę. No dobra, to jedziemy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o mój napar, to właściwie jest on banalny, po prostu imbir, cytryna wyciśnięta, miód, ale nie wiem, czy wiecie, pewnie wiecie, ale tak jakby ktoś nie wiedział, no to powiem Wam, że oczywiście miodu nie można dodawać do wrzątku, ponieważ traci swoje właściwości odżywcze. No i jak kupujecie miód, to też uważajcie, ponieważ jeżeli miód jest z mieszanką miodów polskich i z Unii Europejskiej, to ten miód jest dupy. I też nie ma za wielu właściwości odżywczych, ponieważ w procesie tego mieszania je traci. Więc wybierajcie polskie miody z polskich pasiek. Ja sobie dolewam zawsze najpierw wrzątek, a potem trochę jeszcze zimnej, zwykłej wody i dopiero daję miód.
Ja na maksa lubię imbir, więc bardzo mi smakuje. Przechodzimy do omletów. Wiem, że Youri na swoim kanale pokazywał te omlety, ale ja robię je trochę w inny sposób. Do zrobienia moich omletów potrzebujecie jajek. Na jedną osobę myślę, że 2 jajka w zupełności wystarczą. Wodę gazowaną, kakao i coś, czym te jajka dosłodzicie. Może to być stevia, może to być miód. To już jak uważacie. Oddzielamy. Trochę mi się wbiło żółtka, ale tak dosłownie pół, więc nic się nie stanie. Ja czasami nawet robię te omlety, że wbijam normalnie jedno żółtko. I kochanie, ponieważ jest dzień, w którym jest wszystko na tak, to, a wiesz, że ja tego nie lubię robić, to proszę, ubijesz mi jajka.
Trzeba dodać trochę soli, bo jak jest sól, to szybciej się ubija jajko.
Jak uda Wam się ubić już jajko mniej więcej w taką piankową konsystencję, ale ono nie jest jakoś tak bardzo mocno ubite. Dodajemy kakao. Ja Wam polecam Deco Moreno, najlepsze. Ja w ogóle uwielbiam smak kakao, więc ja dodaję go dużo. Dobra, styka. Pamiętajcie, że ja robię porcję na dwie osoby, w tym jedna z tych osób bardzo lubi jeść. <laughs> Mówię o tobie, kochany. Dodamy sobie troszeczkę stevii, żeby było słodziutko. Dobra. No i zapraszam Cię, skarbie.
Znowu ubijać?
A jak? Ubijamy sobie tą masę.
Makłowicz, ubijamy masę.
Jej! I dodajemy teraz odrobinkę wody gazowanej. I jedziemy dalej. Moja masa na omlety jest już prawie gotowa. I ja przygotuję dzisiaj te omlety z borówkami i z bananem. Teraz oczywiście musimy nasze naleśniczko omleciki usmażyć, więc rozgrzewamy tłuszcz. Ja akurat mam masło klarowane, ale często używam oleju kokosowego do tego. Zobaczcie, w ogóle ta masa jest taka już takie
Czy czekoladę.
czekolady, ale że chodzi mi o to, że jest taka w takie bąbelki, że taki puszysty będzie.
Puszysty?
No i jedziemy, słuchajcie. Hop.
No i fajnie.
No i fajnie.
Może będę musiał tak każdy przepis twój nagrywać dzisiaj?
Tak.
Ja chcę usiąść na chwilę.
Słuchaj, ale to nie jest moja wina, że dzisiaj sobie wymyśliłeś, że nagrywasz na swój kanał film, gdzie musisz mówić tak.
Ja chcę usiąść na chwilę. Ja chcę usiąść na chwilę. Ja chcę usiąść na chwilkę.
Zaraz usiądziesz, zrobię ci śniadanie. Zobaczcie, już powolutku zaczyna się robić, już jest dookoła taki mocniej podpieczony i tak pięknie pachnie kakao. Czujesz? Czujesz czy nie?
Nie czuję. <laughs>
Ty. Ja czuję, pięknie pachnie.
Pięknie.
Teraz jest najtrudniejszy moment, jak go obrócić na drugą stronę i przyznam się bez bicia, że ja tego nie umiem robić, ale Youri potrafi.
Trzeba przyjść. Co ja to zrobię?
I cyk, mamy to. Słuchajcie, naprawdę te omlety robi się bardzo krótko. To się tylko białko tak naprawdę musi ściąć, więc bardzo szybciutko te omlety przewracamy na drugą stronę i pierwszy omlet będzie już gotowy. Słuchajcie, ja do tego omleta dodam masło orzechowe, dżem truskawkowy.
Ja chcę wiśniowy.
Okej. Troszkę banana i borówek. W ogóle polecam wam, bo super dżemy, o takie 100% z owoców i bez cukru. Zobaczcie, mają naprawdę spoko skład. I te dżemy są w Lidlu. Ja bardzo lubię w ogóle połączenie masła orzechowego i dżemu.
Przerzucam wanie.
Dobra, przerzucaj, to jest dla ciebie.
Słuchajcie, mój omlet jest już gotowy. Jako dodatki wybrałam dzisiaj masło orzechowe, troszkę dżemu truskawkowego, borówki i odrobinkę banana. Ale tak naprawdę możecie sobie tutaj wybrać to, na co macie ochotę. Ja też lubię taką wersję z jogurtem naturalnym, jabłkiem i cynamonem. Jeżeli chodzi o te omleciki, czy tam naleśniki, w sumie nie wiem, to mam nadzieję, że pokazałam Wam też, że da się je zrobić bez mąki pszennej. Ja się zabieram teraz za jedzonko. Ale było pyszne. Teraz sobie zrobię kawkę. Zaraz poproszę cię, żebyś zrobił mi tą kawkę. Dobra, nie będę taka, ja zrobię tobie.
Wow!
Cieszysz się?
Cieszę się.
Ale ty wyjmiesz rzeczy z zmywarki i załadujesz nowe.
Dobrze, chętnie.
Jestem bardzo zadowolona, że dzień, w którym nagrywam dla was przepisy, zbiegł się z tym, że Youri nagrywa dzień na tak, naprawdę. No dobra, słuchajcie, to ja się z wami na chwilkę żegnam i widzimy się, jak będę robić obiad. Ja skończyłam niedawno trening online z The Ones. No powiem wam, że trochę się zmęczyłam. Było super, po prostu mega, mega, mega energia i dziewczyny, wiem, że to oglądacie, więc dziękuję wam, było cudownie i oczywiście widzimy się za tydzień. Powiedzmy, że dzisiaj mi się trochę poprzestawiały godziny moich posiłków, bo trochę za późno zjadłam śniadanie. Na obiad dzisiaj przygotuję pulpeciki z indyka z pomidorami, mlekiem kokosowym i kolendrą. I do tego zrobię makaron ryżowy, bo mam po prostu dzisiaj straszną ochotę zjeść makaron. Mam akurat makaron ryżowy, bardzo go lubię, więc zjem makaron ryżowy, ale myślę, że możecie tutaj zrobić sobie te pulpeciki z czym chcecie. Z ryżem, z kaszą, czy z jakimś innym makaronem. I zrobimy do tego jeszcze sałatkę z sałaty rzymskiej i z ogórków i delikatnie zalejemy to jogurtem. Tak zrobimy, taką fit mizerię powiedzmy. Dobra, to jedziemy. Do zrobienia naszego obiadu potrzebujemy mięsa mielonego z indyka, kolendry, pomidorów w puszce, mleka kokosowego, cebulki, czosnku i jedno jajko. No i makaronu. Ja robię dwa opakowania mięsa, ponieważ chcę, żeby jeszcze było na jutro. I tak jak wam wcześniej wspominałam, Youri je dużo, bo jest duży chłop.
A ja zapraszam was na naszego TikToka, którego dzisiaj nagraliśmy nowego i jest naprawdę śmieszny. Bardzo mi się on podoba. Wbijajcie na mój kanał i wczoraj był fajny film. Film jaki? Cały dzień na tak.
Dobra, ja od razu poproszę Cię za chwilę o pomoc. Najpierw przygotujemy mięso i teraz tak, ponieważ Ty jesteś lepszy w krojeniu. <laughs> Kroimy cebulę. A w ogóle ty jesteś głodny?
Mam pokroić czy nie? Tak.
Tak bardzo.
Pokroić ci cebulę?
Tak, chciałabym, żebyś pokroił cebulę.
Dawaj.
Pamiętajcie o tym, moja dziewczyna mnie tego nauczyła, że jak gotujemy, to od razu sprzątamy.
O, to niewiele mężczyzn to potrafi.
Tak, ja już się nauczyłem tego.
Sprzątać na bieżąco.
Mhm.
Bo takie, dajcie znać, czy wasi faceci tak mają, że jak coś gotują, to po prostu kuchnia wygląda jak pobojowisko. Myjemy jajko.
Próbuję się popisać przed wami i zrobić coś takiego, zobaczcie.
Wow. Czyli mamy mięsko mielone, jedno jajko i zeszkloną czerwoną cebulkę i czosneczek. I teraz wszystko to mieszamy. Dzięki temu, że jest jajko, to wszystko się pięknie trzyma i wszystko się ładnie zlepiło. Nie dodajemy tutaj żadnej mąki, niczego.
Mam takie pytanie, jak kto tak zjechał tą patelnię?
Ja. No i przypaliło mi się parę razy, coś i od razu wielkie halo.
Zdradzę wam jedną tajemnicę, że Ewa ma coś takiego po babci, że często lubi sobie coś przypalić.
Prawda.
Ostatnio położyła patelnię z masłem klarowanym, ja mówię, kochanie, dymi się. O, przepraszam, dymi się.
Mam już tutaj przyszykowane ogóreczki, sałatę, jogurt naturalny, pieprz, sól i czosnek. I sobie to podam już, jak będzie całe danie gotowe, tak na świeżo. Moje pulpeciki już są praktycznie gotowe, zaraz dodamy do nich pomidory krojone i mleko kokosowe. Patrzcie zawsze, ile procent ekstraktu z kokosa ma mleko kokosowe. No to niestety ma dosyć mało, bo 57, ale tylko takie było, a już nie chciałam jeździć i szukać. No ale są też takie, które mają 80 ileś procent, więc na pewno są zdecydowanie lepsze. No ale dobra, nie mam wyboru. To samo jeżeli chodzi o pomidorki, to patrzcie, czy nie mają w składzie cukru, bo jest on tutaj totalnie zbędny, a niestety niektóre mają. Te akurat nie. Mają super skład, jeszcze są z ziołami. Chyba prosty jest ten przepis, co? Misiek, jak myślisz?
Jest proste bardzo.
My już nieraz taki obiad jedliśmy, ale tak podsumowując, bierzecie mięsko mielone z indyka, dodajecie czosnek, zeszkloną cebulkę, jedno jajko, formujecie takie malutkie kotleciki, smażycie te kotleciki, dodajecie pomidory w puszce, krojone, mleko kokosowe, świeżą kolendrę, gotujecie makaron, kaszę, ryż, cokolwiek chcecie. Ja Wam polecam moją fit mizerię. No i macie super obiad gotowy.
Cześć kochani, witam Was w kolejnym dniu. No nie będę Wam ściemniać, że jem teraz kolację, bo dopiero wstałam. Wczoraj po prostu nie zdążyłam zjeść kolacji. Nagrywaliśmy dwa filmy, włączyliśmy sobie Harry'ego Pottera i zasnęłam, więc bardzo źle się stało, ale zjadłam tylko dwa posiłki. Po prostu byliśmy na maksa zmęczeni już wczoraj i nawet tego Harry'ego Pottera nie obejrzeliśmy, tylko po prostu po 10 minutach i ja i Youri zasnęliśmy na kanapie. Więc teraz zjemy sobie tą kolację na śniadanie. Jest to taka lekka sałatka. Dobra, nie ma co przedłużać, jedziemy. I słuchajcie, to jest na maksa szybki przepis. Mamy buraki gotowane, ryneczek Lidla, moi drodzy, ser feta, pomidory, jedną marchewkę i rukolę. Wszystkie te warzywka i ser ze sobą zmieszam, dodam do tego oliwę z oliwek, pestki dyni, trochę octu balsamicznego. No i to wszystko. Moja sałatka jest już gotowa i ja się zabieram za jedzenie. Zrobiłam wyjątkowo porcję tylko dla siebie, bo Youri średnio lubi sałatki, więc on pewnie zje sobie coś innego. No i co? I kochani, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. I jeżeli tak, to koniecznie dajcie mi znać i napiszcie, czy chcecie więcej takich odcinków z tym, co jem, z jakimiś przepisami. Czasem też wrzucam takie rzeczy na mój Instagram, więc zapraszam Was również na mój Instagram. Wbijajcie na kanał Yourija, bo tam jest film, w którym zrobił zdecydowanie więcej rzeczy niż pomoc mi w kuchni. Mam nadzieję, że tym odcinkiem pokazałam Wam, że można zjeść zdrowo, ale też smacznie, że wcale nie jest to super czasochłonne, bo wiem, że wiele osób tak myśli. Przyznam się Wam szczerze, że ja tak często nie gotuję. Youri dużo gotuje w naszym domu. Zwróćcie też uwagę, że naprawdę przygotowanie takiego posiłku zajmowało mi najdłużej, oczywiście zajął obiad, ale i tak było to około 20 minut. Wszystkie przepisy znajdziecie w opisie. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. To był taki bardziej vlog kulinarny. Wiem, że jest przepiękna pogoda i sama mam ochotę na maksa pójść gdzieś na jakiś spacer, ale ograniczę się do wyjścia na spacer na balkon i Wam również to polecam. Trzymajcie się cieplutko, jeżeli podobają Wam się moje filmy, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki!